Pod ostatnim vlogiem ktoś zadał pytanie, dlaczego youtuberzy robią dramy na YouTube? Więc postaram się, jeśli ktoś chce, to postaram się na to pytanie odpowiedzieć. Dlaczego youtuberzy e, robią dramy na YouTube? W ogóle ja nie lubię czegoś takiego określenia jak drama, bo to jest, to jest złe określenie, po prostu to jest wypowiedzenie się na niewygodny temat dla niektórych osób. Myślę, że tak by można to było nazwać, ponieważ jak wiecie, zawsze są to tematy jakieś takie, powiedzmy, śliskie w tym naszym YouTube'owym gronie. Więc ja bym to tak nazwał. I dlaczego robią? No, myślę, że nie trudno jest się domyślić. Myślę, że większość z was to wie, dlaczego takie coś ma miejsce na, na YouTubie. I to pewnie nie tylko, nie tylko polskim, ale także gdzieś tam zagranicznym. I to ma miejsce dlatego, że posłużę się tutaj przykładem ostatniej dramy z Bany Q, z Bany Cow, że yy, no komuś się zaczyna, nie, nie zaczyna się powodzić na YouTubie, traci jakby tam jakichś swoich, nie wiem, przyjaciół, widzów i tak dalej, to po prostu szuka jakiegoś tematu, który mu przyniesie dużo wyświetleń, dużo nowych widzów i generalnie taki szum wokół jego kanału. I tak zawsze jest w przypadku dram, dram w cudzysłowie, e, ponieważ e, jeśli ktoś się wypowiada na jakiś temat niewygodny dla, e, dla innych osób, to te osoby zaczynają odpowiadać na to i tam od razu się pojawia nick tej osoby, kanał tej osoby, jakieś, nie wiem, nakłanianie widzów tych innych osób, które zostały wspomniane w, tych, w tej dramie, żeby, no wiadomo, pohejtować tam filmiki tej osoby, która rozpoczęła dramę, czy coś takiego, więc zawsze ten ruch wokół kanału zostaje zwiększony, a jak wiecie, ruch wokół kanału na YouTubie, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy, nie jest istotny, czy to jest, czy to jest ruch pozytywny, czy negatywny. Tak, ważne, żeby były wyświetlenia, ważne, żeby ktoś przyszedł i ten film obejrzał. Czy go lubi, czy nie, to już jest jego indywidualna sprawa i, i to jakby w finalnym odbiorze y, youtubera, który no, nie zwraca uwagi na to, czy jest lubiany, czy nie, tylko ważne, żeby się hajs zgadzał, jest y, no, no nieistotne dla niego, tak? Więc dlatego powstają takie dramy. Nie lubię tego określenia, po prostu jeśli ktoś y, robi z wami dramę, to po prostu najlepiej nie odpowiadać, bo jemu tylko właśnie o to chodzi, żeby na to odpowiedzieć i żeby zrobić szum wokół jego kanału i ostatecznie może wyjść tak, że ta osoba zyska znacznie więcej na tej dramie niż, niż ty, który zostałeś wywołany na tej dramie. Także to była odpowiedź na to, na to pytanie i to była moja, moja skromna opinia gdzieś na to, na to pytanie, znaczy na ten temat. I, I jeśli się z nią zgadzacie, bądź nie, możecie napisać oczywiście w komentarzu. Nie zapomnijcie o palcach i innych częściach ciała w górę, bo oczywiście to jest kanał charytatywny. Pamiętajcie, im więcej wyświetleń, tym więcej będzie pieniędzy na szczytne cele. A to z mojej strony tyle. Dziękuję wam bardzo, zapraszam również na mój kanał. I tyle. Na razie.
To muszę gdzieś włączyć. Także to była odpowiedź na to pytanie, moim skromnym zdaniem. I co? Co?
Zastanawiam się, czy to jest włączone?
No jest.
Aha, okej.
Dobra. No.